Przyjaźń ma dla mnie szczególne znaczenie. To właśnie od niej zaczęła się moja miłość z Uleńką. To w niej uczyłem się kochać i zapominać o sobie. Kiedy się poznaliśmy, poznaliśmy się bardzo młodo, ja miałem wtedy piętnaście lat. Pisaliśmy do siebie bardzo wiele listów, bardzo wiele rozmawialiśmy i bardzo powoli, ostrożnie kładliśmy fundament pod tą naszą relację, właśnie zaczynając od przyjaźni. Chcieliśmy, aby nasza relacja, o której myśleliśmy już w perspektywie przyszłości jako o relacji na całe życie, żeby miała właściwy fundament, fundament przyjaźni. Później po czasie, kiedy się pobraliśmy, kiedy e, pojawiły się dzieci, kiedy zaczęliśmy oddawać się tym codziennym obowiązkom, zaobserwowaliśmy, że gdzieś ta nasza przyjaźń, o którą tak się troszczyliśmy, o którą tak zabiegaliśmy, odeszła w cień. I za każdym razem, kiedy pojawiały się jakieś napięcia między nami, odkrywaliśmy, że zagubiliśmy gdzieś troskę o tą naszą relację przyjaźni, przyjacielską relację w naszym małżeństwie. I wtedy szukaliśmy okazji do tego, aby znowu się spotkać, aby znowu głęboko porozmawiać na głębokie tematy. To było dla nas wtedy najważniejsze, aby dzielić się sobą. Bo współmałżonek jest najcenniejszym darem. Współmałżonek, który jest przyjacielem, jest najcenniejszym darem. Ta przyjaźń będzie trwała przez całe życie, jeśli tylko się o nią zatroszczysz. A co możesz zrobić, aby zatroszczyć się o tę przyjaźń? Po pierwsze i najważniejsze, sam ofiaruj dar przyjaźni swojej żonie. Ofiaruj dar przyjaźni swojemu mężowi. Tak wiele otrzymasz w zamian, jak wiele sam ofiarujesz. Więc postanów sobie dzisiaj, że będziesz dla niego przyjaciółką, że będziesz dla niej najlepszym przyjacielem. Osobą, wobec której może się otworzyć, której może o wszystkim powiedzieć, a zobaczysz, że będziecie czuć się znowu dużo, dużo bardziej blisko ze sobą.